Siema, jestem Bartikox. W dzisiejszym odcinku e, będziemy otwierać, sami się domyślicie co. Niestety nie zagramy, ale zobaczcie, jest tutaj za tysiąc pięćset punktów. Ja akurat klepnąłem. Ale mam jeszcze jedną skrzynkę. Mam nadzieję, że coś się trafi, bo dawno nie zdobyłem żadnej postaci, ale przynajmniej Star Powery mam. A więc dobra. Em, Pamiętajcie, żeby zostawić lajka i suba. Wtedy jest większe prawdopodobieństwo, że się trafi postać. Sprawdzone info. Kurde, tutaj nic nie ma. Ale trzy klejnoty, więc jest ok. Zobaczymy, czy się trafi z tej mega skrzynki, ale jestem ciekaw. Ale pe- pewnie nic. Dla takich, którzy nie wiedzą, tutaj są nawet procenty, i- ile ja mam na, na postać w ogóle. Na mityczną nawet zero procent, ale ćwierć procenta jest na mityczną postać, więc jest nawet ok. Tutaj mega skrzynka jest w ogóle jak sto małych skrzyneczek, a więc dobra, otwieramy. Jeśli na dole, tutaj w prawym dolnym rogu będzie liczba sześć, to znaczy, że jest postać. Nie ma nic. Kurde, nie ma nic, ale mam nadzieję, że będzie chociaż do Franka. I czy będzie do Franka? No nie. Ale jest dużo do Tary, więc jest ok. Trzy klejnoty. No nie było to zbyt dobre, ale mogę sobie Tarę ulepszyć. Ale ulepszamy cyk tutaj Franka. I teraz już jeszcze je-, jeden poziom i można mieć Star Powera do Franka. A więc dobra, zagrajmy sobie jedną rundkę. W ogóle jaka jest mapa? Hmm, no to tutaj możemy zagrać sobie Emz. Dobra, więc będziemy grać tutaj Emz. Zobaczymy, czy wygram. Zobaczymy. Cyk, niszczymy skrzynkę. Mam nadzieję, że nie będzie nikogo, kto będzie miał dużo pa- power cubesów. Bo wtedy będzie ciężko. Dobra. Cyk. Tam jeszcze na środku są skrzynki, ale nie będę do nich podchodził, bo ktoś może być w krzakach. O, na przykład Teama mają! O nie, oni mają teama. Najgorzej, bo oni mają teama. Trzeba kogoś z nich zabić, bo oni mają teama. O kurde! Jestem na hita, jestem na hita. Uciekam. Tutaj jeszcze ktoś. No nie! Kurde, z każdej strony. Minus trzy puszki. Słabo. No dobra, więc to był taki krótki odcinek z openingu. Mam nadzieję, że się podobało. A więc cześć!